Witajcie kochani serdecznie, Ruba Krzysztof, Wyprawy i Warsztaty Rozwojowe. Robimy kilka w roku wypraw do Ameryki Południowej, na pustynię, na Bliski Wschód, na północną Afrykę, na Saharę. Pytacie się często, jak się przygotować do podróży. Oczywiście w zależności, gdzie jedziemy. Jak jedziemy do Ameryki Południowej, to są tam zarówno Andy powyżej sześć tysięcy metrów nad poziomem morza, dżungla, wilgotno, parno, wybrzeże, również gorące, więc sprzętu jest troszeczkę do zabrania. Dzisiaj bardziej o Ameryce Południowej. My akurat ruszamy za dwa tygodnie do Peru. Korzystamy również ze sprzętu sklepu Horyzonty i chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o sprzęcie, jaki możemy zabrać. To, co ja zawsze biorę ze sobą, to ręcznik szybko schnący, szczególnie w dżungli bardzo się przydaje, ale jak jesteśmy w podróży i śpimy w danym hotelu jedną, dwie noce, to chcemy zadbać, żeby on szybko wysechł. Nerka zewnętrzna czy wewnętrzna? W takich krajach Ameryki Południowej, gdzie jest troszeczkę mniej bezpiecznie, Honduras, Salwador, Wenezuela, Kolumbia, to rzeczywiście zwracam na to bardzo uwagę, żeby mieć nerkę z paszportem, z pieniędzmi, z kartami w spodniach. Jest to po prostu wtedy na pewno chronione. Natomiast w Ekwadorze, do Peru jak jedziemy, do Gwatemali, spokojnie może być taka nerka zewnętrzna. To jest pewien stereotyp, że jest tam tak niebezpiecznie. Na szlakach turystycznych, w miastach, gdzie jest dużo ludzi, jest naprawdę normalne życie. I jak się jest też uważnym, jak się nie zostawia rzeczy samych na stoliku, to nic, nic nam nie zginie. Na trekking bardzo się przydaje taka izolacja termoaktywna. Nic nie waży, nie zajmuje dużo miejsca, a możemy sobie wygodnie odpocząć na tym. My teraz będziemy w Andach na takim czterodniowym trekkingu przez piękne tereny na wysokości czterech tysięcy metrów, więc oczywiście ochrona, szalik, czapka, rękawiczki, ale taki komin, jak jesteśmy troszeczkę na trekkingu, akurat słońce świeci, to może w czapce będzie za gorąco, wtedy sobie zakładam komin. Ochronię też szyję, jeżeli w szaliku jest mi za gorąco, to komin jest takim rozwiązaniem pośrednim. Ochrona głowy bardzo ważna. Bardzo lubię te zadaszenia, które chronią również szyję. Słońce tam jest bardzo silne, jesteśmy w klimatach tropikalnych, więc ochrona szyi jest, jest bardzo ważna. Oczywiście adapter. Ja takie rozwiązanie znalazłem bardzo fajne z wymienianymi przejściówkami. No i do Peru, akurat gdzie jedziemy, to ten typ B. Sprawdzamy sobie zawsze na internecie i biorę odpowiednią przejściówkę. Wiele jest tutaj wejść na U S B, także bardzo fajne. Powerbank oczywiście potrzebujemy zabrać. Muga, jak jedziemy do dżungli. Po prostu preparat z dużą ilością ditu, to nas skutecznie chroni. Liofilizowane jedzenie. My jak będziemy teraz w Andach, to nie potrzebujemy ze sobą zabierać takiego jedzenia, bo towarzyszy nam kuchnia polowa na osiołkach, konikach, kucharz, asystent kucharza, więc nie musimy się o to martwić. Ale gdybym jechał na ten trekking sam, to na pewno wziąłbym sobie takie jedzenie, to się zalewa wrzątkiem, służy od razu za kubek, miskę, bardzo fajna sprawa. Takie dogrzewacze do śpiwora. Będziemy spać w Andach na wysokości czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. W nocy temperatura może spaść poniżej zera, więc do śpiwora mamy takie dogrzewacze. To się otwiera, nagrzewa się na czterdzieści stopni Celsjusza i trzyma osiem godzin. Mogę sobie to włożyć w stopy, w okolicach pleców albo w czasie trekkingu mieć w rękach. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście czołówka. O śpiworze wspomniałem. Jak kupujecie śpiwór, to zwracamy uwagę, jaki tutaj pisze komfort. W tym przypadku akurat jest minus cztery, czyli dla nas w Andy byłoby to za słaby śpiwór, natomiast idealnie się nadaje do Gwatemali. W Gwatemali śpimy na wulkanie Acatenango. Tam też temperatura spada, ale tak bliżej zera. Także ten komfort tutaj w okolicach minus cztery jest akurat jeszcze ok. W Andach może spadać, spadać do minus dziesięć, więc te śpiwory muszą być trochę lepsze. Ale jak jedziecie na przykład z nami na taką wyprawę, to jeżeli ktoś nie jeździ kilka razy do roku na takie wysokogórskie wyprawy, to może sobie też wypożyczyć śpiwór. Te lokalne firmy, z którymi współpracujemy, mają taką możliwość. Te śpiwory są wtedy profesjonalne, przygotowane na taką temperaturę i mają taką wewnętrzną wkładkę, czyli to jakby podwójną warstwa i ta wewnętrzna wkładka jest czysta, jest prana, jest higieniczna, więc możemy być spokojni, że będzie to higieniczne. Jak kupujemy buty, warto zadbać, żeby była membrana, ale też żeby nie były one jakoś nadmiernie ocieplane w środku, oddychające, ale również wodoszczelne. Zwracam uwagę zawsze też na podeszwę, jak się jest w górach, żeby ona była przyczepna. Wiele tych butów ma po prostu bardzo twarde powierzch-, Podeszwy, ale śliskie. Także ja zwracam uwagę na to, żeby ona była naprawdę przyczepna. Idealne właśnie w Andy, chociaż na takim trekkingu, jak my teraz będziemy, czterodniowym, również po prostu do kostki takie buty, również takie do kostki buty są ok. Fajnie wtedy, żeby miały zabezpieczenie po bokach i również były wodoszczelne, bo taki przelotny deszcz może się zdarzyć. Podkoszulki, koszule. Lubię zadbać o to, żeby były szybko schnące. Takie coś, jak się spocę albo jak spadnie mocny deszcz, to wysycha po dwóch godzinach już. To jest taka, to jest sztuczne tworzywo teflonowe. Bardzo fajna firma Columbia. Lubię ją za to, że tu ma po prostu bardzo różne fajne takie rozwiązania podczas trekkingu, że całe ciało oddycha, rękaw jak się podwija, to też tutaj fajnie można sobie potem guziczkiem zapiąć za sznurek, także też takie małe rozwiązania, ale przede wszystkim ta siatka wewnątrz powoduje, że to wszystko fajnie oddycha. Jak jesteśmy w Andach, to bielizna, ubrania termoaktywne, czyli na przykład lekko ocieplające również ciało, ale oddychające, prawda? Bo w Andach trzeba ubrać się wielowarstwowo, czyli mamy bieliznę termoaktywną, polar sweter, puchówka, która będzie trzymać nasze ciepło i oczywiście kurtka przeciwdeszczowa. To połączenie takiej kurtki przeciwdeszczowej z taką puchówką, z takim ubraniem termoaktywnym, to daje gwarancję zabezpieczenia, jeżeli chodzi o temperaturę. Z tą kurtką wodoszczelną, która również oddycha, jest tam membrana, jest taka ciekawostka, że jest ona jednym z głównych składników. Są dawne sieci rybackie wyłowione z oceanu, także taka kurtka, produkcja takich kurtek również przyczynia się do poprawy stanu mórz i jest to zadbanie o nasze środowisko, bardzo ekologiczny wyrób. I tak samo w przypadku tej puchówki również ekologiczne tworzywo. Rękawiczki oczywiście, szalik, czapka, plecak. Jak jadę sam, często mam plecak, bo improwizuję w podróży i nie wiem, gdzie będę musiał przejść. Jak jedziecie z nami, to właściwie walizka wystarcza, bo wszędzie nas podwozi pod hotele przygotowany bus, transport. Chociaż w takich miastach jak Cusco, teraz jak będziemy, tam są bardzo wąskie uliczki, to bus nas gdzieś wystawi czasami sześćset metrów, kilometr nawet od hotelu i będziemy musieli sobie dojść. Więc ja wolę plecak, ale wiem, że wielu z Was lubi walizki i jak najbardziej one są też wystarczające. I jak zdecydujecie się na zakup plecaka, to są takie fajne rozwiązania, że otwierają się te plecaki również bokiem, niczym walizka. Są tutaj też wewnętrzne kieszenie, więc jak kupujecie sobie plecak, to zwróćcie uwagę właśnie, żeby nie tylko było wejście do niego od góry, tylko również takie boczne. Pokrowiec na plecak. Nie jest on jakoś duży, dużo nie waży, ale na lotniskach cały plecak wchodzi do takiego pokrowca. Zamykam sobie to, także mam dodatkową drugą torbę, gdyby coś się stało z plecakiem, a plecak jest na pewno zabezpieczony na lotnisku, w samolotach. Nie uwierzycie, co się tam dzieje z tymi walizkami, także to fajnie chroni nam go i powoduje, że dłużej z nami zostanie. I taka waga, bardzo podręczna, leciutka. Mam ją ze sobą, a przynajmniej w domu, żeby sprawdzić, że mój bagaż mieści się w limicie. Wszystkie nasze wyprawy to połączenie podróży i rozwoju osobistego. Naszą intencją jest, aby wyjazd, na który jedziemy, był swoistego rodzaju podróżą w głąb siebie. Towarzyszy nam trener, coach bądź terapeuta, dzięki czemu jest w pewnym momencie przestrzeń, żeby poświęcić uwagę swojemu ciału, swoim emocjom, swojej intencji, wzmocnić siebie, zadbać o zdrowie psychiczne, w głębokich, autentycznych relacjach poczuć wsparcie. No i oczywiście czerpiemy z mocy przyrody. Wyprawy są poza szlakiem turystycznym, w miejscach najdzikszych na świecie, a przyroda pomaga nam po prostu odpocząć, odpuścić, zatrzymać się, być obecnym bardziej, być w tu i teraz. Także cudowne połączenie. Kocham te wyjazdy z tego względu właśnie, że mają różne jakości. To nie tylko zwiedzanie, zaliczanie, ale też spotkanie z samym sobą. Bardzo serdecznie Cię zapraszamy z nami. Do zobaczenia.